Raków Częstochowa nie będzie liczył na Lazarosa Lamprou w rundzie wiosennej. Grek spędzi najbliższe miesiące na wypożyczeniu w rodzimym Volos NPS. Raków ma za sobą intensywne letnie okno transferowe. Trudno jednak uznać je za przesadnie udane. Sprowadzeni wówczas Vasilio Surli i Christopher Klesson już nie występują przy Limanowskiego. Reszta zawodników nie potrafiła na przestrzeni miesięcy udowodnić swojej wartości. Za spore rozczarowanie należy uznać z pewnością pobyt przy Limanowskiego Lazarosa Lamprou. Wielu widziało w nim materiał na nową gwiazdę, która zastąpi kontuzjowanego Iviego Lopeza. Tak się oczywiście nie stało. Grecki atakujący rozegrał w rundzie jesiennej 8 spotkań. Na przestrzeni prawie 250 minut nie zdołał trafić do siatki i zanotować asysty. Mimo to Marek Papszun nadal wierzył, że ten wskoczy na odpowiedni poziom. Nie będę mówił, czego brakuje, bo to nie jest miejsce na to. Natomiast jest szerszy kontekst tej sytuacji, jak i innych, o których nie mogę i po prostu nie chcę mówić. Ale chcę powiedzieć, że jestem zbudowany postawą Lazarosa, bo on się nie poddał. Jest zawodnikiem zagranicznym, który miał bardzo udany sezon w lidze holenderskiej. Przyszedł z dużymi nadziejami na grę, ale jest o to ciężko. Szukam jakiejś przestrzeni, bo naprawdę doceniam jego pracę, tłumaczył szkoleniowiec Rakowa. Lamprou postara się wrócić do dawnej dyspozycji w rundzie wiosennej, ale już poza Częstochową. Dość niespodziewanie pojawił się komunikat potwierdzający jego wypożyczenie do Volos NPS. Wedle porozumienia 27-latek będzie przebywał w ojczyźnie do 30 czerwca 2025 roku. Zabrakło informacji na temat opcji wykupu. W poprzednim sezonie Lamprou prezentował się naprawdę solidnie w występującym na poziomie Eredivisie Excelsiorze Rotterdam. Wcześniej grał jeszcze dla PAOK-u Saloniki, Ofi Kreta czy Panathinaikosie.